Za nami kolejna już wakacyjna edycja turnieju B S Gorzyce Cup dwa tysiące dwadzieścia trzy, który odbył się pod koniec sierpnia na stadionie klubu Czarni Gorzyce. Działo się naprawdę wiele, a sam turniej jak co roku zebrał bardzo pochlebne opinie. Na początek słów kilka o turnieju od głównych organizatorów.
To już jest szósta edycja. Co roku razem z Bankiem Spółdzielczym w Gorzycach staramy się organizować taki turniej, no bo w Gorzycach stawiamy na młodzież, stawiamy na to, żeby dzieci się rozwijały, żeby dużo grały, no i przede wszystkim na to, żeby miały radość z tej gry.
Przyjeżdżają tutaj do nas zespoły z Czech, jak i z Polski. Teraz aktualnie kończymy rocznik dwa czternaście, wczoraj był rocznik dwa dwanaście, dwa trzynaście. Natomiast za tydzień dwudziestego szóstego, dwudziestego siódmego sierpnia odbędzie się turniej rocznika dwa piętnaście, dwa szesnaście i dwa siedemnaście.
Jeśli chodzi o roczniki te starsze, dwa dwanaście, trzynaście, czternaście, to jest prowadzona klasyfikacja, chociaż głównym celem i tak jest zabawa. Jeśli chodzi już o te młodsze, dwa piętnaście, szesnaście, siedemnaście, tutaj liczy, liczy się tylko zabawa, nie ma sędziów, jest dużo właśnie grania, dzieci nie liczą wyników.
Chcieliśmy podziękować Bankowi Spółdzielczemu za wsparcie w organizacji szóstego turnieju B S Gorzyce Cup. Myślę, że współpraca będzie dalej układać się owocnie.
W turnieju przez te cztery dni udział wzięło ponad pięćdziesiąt drużyn, przyjechało do nas ponad pie-, ponad pięćset dzieci, więc naprawdę sporo. Przyjechały drużyny z Polski, ale też przyjechały drużyny z Czech, nie tylko z województwa śląskiego były drużyny, także naprawdę dużo grania, dużo frajdy, mało czekania, a to najważniejsze.
Zacznijmy od początku, czyli od tego najważniejszego, bardzo solidnej rozgrzewki. Bez niej trudno wyobrazić sobie grę na wysokim poziomie, a tej w całym turnieju oczywiście po przebytej rozgrzewce nie brakowało. Wszyscy rozgrzani do czerwoności, żądni gry i piłkarskich emocji, można było zatem oficjalnie wystartować.
Wbrew pozorom, nudą nie wiało w ogóle. Pięknych bramek, efektownych parad bramkarskich czy ogromnej radości, zarówno tej na boisku, ale i na trybunach, rzecz jasna, nie brakowało. Nie brakowało też efektownych cieszynek, które młodzi piłkarze i piłkarki mają wyćwiczone do perfekcji. Na zielonej murawie obiektu Czarnych Gorzyce działo się tak wiele, że nawet kibice uwieczniali te piękne momenty. W turnieju nie brakowało absolutnie niczego. Doświadczenie zebrane na przestrzeni lat przez organizatorów procentuje i z roku na rok turniej uchodzi za jeszcze bardziej profesjonalny niż w latach ubiegłych. Przy tak pięknej pogodzie oczywiście najmłodsi piłkarze i piłkarki nie zapominali o odpowiednim nawadnianiu. Niezwykle zadowoleni byli również najmłodsi zawodnicy, którzy uczestniczyli w tej piłkarskiej zabawie.
No, bardzo dobrze jest, ale nie jest najlepiej, bo marzę tylko teraz o prysznicu zimnym albo kąpieli w basenie.
Bardzo fajnie. Yy, Strzeliłem dwie bramki, bardzo się z tego cieszę i no, słońce jest i no, bardzo fajnie. Rok temu też było fajnie, bo też tu byłam. Jest słońce, jest fajnie.
Każdy z uczestników otrzymał pamiątkowy medal wręczony przez przedstawicieli klubu, a także głównego sponsora imprezy, Bank Spółdzielczy w Gorzycach. Oj, działo się pod koniec sierpnia w Gorzycach. Zostawiamy Was jeszcze z kilkoma efektownymi zdjęciami, które na pewno zostaną z Wami w pamięci na długo. Z przyjemnością wrócimy tutaj za rok. Radość z piłki jest przecież najważniejsza, a tej podczas turnieju B S Gorzyce Cup dwa tysiące dwadzieścia trzy na pewno nie brakowało. Do zobaczenia w przyszłym roku.
Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamil drzeniek kropka p l.